Cześć i czołem, witam Was serdecznie w kolejnym dniu wakacji z nami. No, dzisiaj poranek, o, było ciężko. Wczoraj dziewczyny nie mogły spać i poszły chyba spać o jedenastej godzinie. No i dzisiaj rano było trudno wstać, a mieliśmy już plan, ale udało się wyjść z domu o godzinie dziesiątej. E, półtora, myślę, że taka godzina i piętnaście minut w aucie, w podróży. Dojechaliśmy do mm, takiego miejsca, takiego rezerwatu przyrody, gdzie właśnie wyszliśmy sobie na spacer. Rezerwat przyrody był za darmo, ale trzeba było płacić za parking. Bardzo popularny rezerwat. Płynie tam taka duża rzeka i takie są wystające kamienie w tej rzece. I można sobie właśnie iść w, wzdłuż tej rzeki. Widzieliśmy bardzo dużo ludzi z pieskami, z rodzinami. Można iść w głąb w las sobie na spacer, są wytyczone szlaki. Ale my poszliśmy wzdłuż tej rzeki. Tam był taki mostek. I tam przy mostku też był taki domek letniskowy, który był przerobiony na taki jakby domek z balkonem, gdzie można po prostu wejść i ustać na tym balkonie i zobaczyć tą rzekę płynącą i ten spadek wody. Bardzo piękny widok, bardzo piękny. Zrobiłam parę zdjęć, parę fotek, to wrzucę. E, ogólnie to krajobrazy, no dla mnie osobiście ja się zakochałam. E, e, nie wydawało mi się, że Szkocja jest tak piękna. Góry, takie góry widać w dali. E, no i ta pogoda, jest słoneczko, ponad dwadzieścia stopni, no jest cudnie. E, I, i cieszyłam naprawdę oko. Nawet te zdjęcia, te filmiki nie odzwierciedla tego piękna, które dzisiaj zobaczyłam. I właśnie szliśmy wzdłuż tej rzeki, później po tych kamieniach szliśmy w dół do tego koryta rzeki, gdzie właśnie można było sobie pomoczyć nogi. No i właśnie dziewczyny tam miały zabawę, bo moczyły nogi, były prawie całe mokre. A nie wzięłam nic na przebranie im, bo myślałam, że idziemy tylko, wiecie, na spacer. Więc pomoczyły się tam i, i ten, i się trochę relaksowaliśmy na tych kamieniach, bo akurat była piękna pogoda, słoneczko, więc było przyjemnie po prostu siedzieć i słuchać ten szum tej wody, było cudnie. Takie wyciszające, takie relaksujące. I z pewnością jakbym mieszkała bliżej, to bym tu była prawie codziennie w tym miejscu. Ale niestety jesteśmy daleko.
No i tam później poszliśmy, no wyszliśmy po prostu i wróciliśmy do auta. Wróciliśmy, to też ponad półtora, no godzina piętnaście chyba podróż. Na szczęście wszyscy się pospali, bo wiedziałam, że już ledwo, ledwo wszyscy są na rezerwie. To te zmęczenie, jednak zmiana miejsca, nowi ludzie, to wszystko <clears throat> wpływa na dzieci i jest takie wymagające emocjonalnie od nich. No i też jak oni, wiadomo, są zmęczone i są bardziej płaczliwe, no to też jest bardziej e, wymagane o, od nas rodziców, że my musimy jakoś im pomóc. Więc też czuję się bardzo zmęczona, normalnie prze, e, przemielona, jak to mówią. Ale mówię, e, wiadomo, po tym urlopie to będę potrzebowała urlopu, żeby odpocząć, nie? Ale warto, ładna pogoda, naprawdę ładna pogoda. E, no i te widoki. No i co? E, przyjechaliśmy, zaraz będziemy mieli grilla jeszcze. Dzisiaj gotujemy sadzę i to jest taki posiłek właśnie z Zimbabwe, gdzie gotuje się kaszę, mąkę z kukurydzy na taką papkę gęsto i się po prostu macza, bierze się palcami, się je z sosem i z mięsem i można e, taką podsmażyć, udusić taką kapustę, kale. Um, i po prostu się to tak je. Dziewczyny to uwielbiają. Ja też w sumie lubię, nie powiem. No i jeszcze czeka mnie spacer do lokalnych sklepów, żeby się przejść z dziewczynami. Jest jeszcze fajne słoneczko, więc cieszymy się ostatnimi tymi dniami letnimi, bo już za chwilę będzie jesień. No, jestem mega wdzięczna za to, że możemy spędzić tutaj czas, za to, że zobaczyłam trochę tej Szkocji. Wiem, że to jest tylko jakiś tam mały zakątek, ale naprawdę zmieniłam zdanie, bo myślałam, że w Szkocji jest tylko szaro, buro i ponuro, a tutaj takie piękna pogoda, takie piękne widoki. Przypomina mi bardzo Polskę, bo, bo jest dużo tych lasów i tak dużo zieleni, co, co tak cieszy oko i naprawdę wycisza człowieka. Ja bardzo lubię być pośród natury, więc dla mnie to jest, no ja więcej nic nie potrzebuję tak naprawdę. I tyle tak naprawdę. Więc wrzucę Wam filmiki z tego miejsca, z tego rezerwatu i, i tam fotkę, jak się nazywa ten rezerwat. Na pewno trzeba mieć dobre buty, takie do spinaczki, bo tam te kamienie są bardzo śliskie, jeżeli ktoś chce iść do koryta rzeki. No bo po lesie to wiadomo, można wchodzić w adidasach, ale tak, żeby wejść do tego koryta, no to trzeba mieć te buty takie, żeby były stabilne. No i jakieś widzieliśmy właśnie dużo osób, które gdzieś tam się wspinały, szły dalej. Prowiant, nie? I, i ten, i woda. Tam była jakaś kawiarnia, jakiś, jakiś pan na kółkach przyjechał w budce tak zwanej i sprzedawał jakieś tam niezdrowe przysmaki, ale ceny tak kosmiczne, że moja córka mówi: mamo, kup mi coś. Ja spojrzałam, mówię, za jednego pączka takiego, wiesz, taką oponkę dwa funty. Mówię, no nie, no nie przesadzajmy, aż tak głodna to nie jesteś. A zresztą mieliśmy jedzenie w samochodzie, więc jak dziewczyny po prostu chciały coś słodkiego, ja mówię, nie, mówię, to jest naprawdę za drogo. Nawet jak jesteś na urlopie, to chcesz coś innego spróbować, ale mówię, takie, to jest po prostu zwykły pączek, nie, nie, nie ten, nie ma co przepłacać, nie? E, więc no, bardzo fajne i polecam, polecam wybrać się Wam, jeżeli będziecie gdzieś tu w okolicy, naprawdę fajna miejscówka. No, do usłyszenia, pa.